Cześć, tutaj Pelek i tym razem nagram opening dwóch puszek, puszki ze Smoliwem i puszki z Tandemausem. Zobaczymy, która puszka będzie lepsza. Mi się wydaje, że ta z Tandemausem, chociaż Smoliv też jest całkiem, całkiem fajną puszeczką. No to teraz jeszcze tylko puszeczka z Tandemausem, Mausholdem i Smoliv. Śliczny jest Smoliv. To będzie Heads, to będzie Tails. Rzucimy kostką. I Tails, czyli zaczynamy od puszki z e, małymi myszkami. Te puszki się trochę ciężko otwiera. A nie, dobra. Jednak jestem głupi. Co jest w środku tej puszki? W środku puszki jest e, kawałek tekturki z informacjami o Mausholdzie. Bardzo fajna naklejka. No i dwa zgniecione boostery Paldean Fates. No dobra. Może chociaż tu się coś trafi fajnego. Jakiś full art. Dobra. Kodzik. Ui. Mime Junior, Maschief, Gimmighoul, Lechonk, Swoobat. O, bardzo fajny Gengar. Charmeleon, o dobry. Reverse Pikachu, mógłby się trafić Shiny. <laughs> Paldean Student na reversie i Mimikyu. No, to nie jest moja wymarzona karta, że tak powiem. Ale może z tego się coś trafi. Energia metalowa. Whee! Clobbopus, Varoom, Monkey. Magmar to sobie chilluje po prostu, czekając na kolejną rundę. Charmeleon. O, Crisis Punch. Grapploct. U. Shiny walczący to chyba... To chyba będzie Hawlucha. A to Riolu! Jaki ładny. Wleci do G L C w sumie. Annihilape i Magmortar. No to z tej puszeczki poleciał jeden bardzo ładny shiny. To w sumie nie jest aż tak źle. Bulk przesunę. Dobra. No i teraz jeszcze druga puszeczka z Szmoliwem, który jest szmol z natury. Jak się użyje mózgu, to w sumie łatwo się otwiera te puszki. I znowu karteczka. Bardzo słodziaśna naklejka z shiny Szmoliwem. I w środku dwa boostery, tym razem art z Dongo, Dondozo i jakaś w, wściekła wróżka z młotkiem.
Dobra. Energia wodna. Whee! Paldean Student, Fidough, Haunter, Natu, o Artazon, o coś, coś, coś się świeci, ale to pewnie holo. Kirlia, o Crisis Punch, Exeggcute, Nest Ball i ślimak, znaczy słoń przyszłościowy i X. Taka Goodra w sumie, tylko że w domu, więc no chyba nadal wygrywa puszka z Tandemausem. Ale jeszcze drugi booster może zmienić sytuację. Dobra, patrzę, co to jest. Metalowa energia. Whee! Mime Junior. Maschiff. Barboach. Lechonku. Ciu, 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 ciu. Moonlit Hill. Camerupt. U, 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 coś widzę. Coś widzę. Atticus. U, u. Wow, Wooper! Jaki fajny Wooper shiny. Malutki taki. Aleksik będzie go chciał pewnie, ale mu go nie oddam. Małpa i Armarouge. No dobra, no to bezapelacyjnie w tej puszce wyleciał Shiny, który mi się podoba, i Iron Treads. W tamtej puszce wygrał, wyleciał Riolu, czyli wielki pojedynek puszek. Wygrywa puszka z Shiny Smolivem. No to Tyranitar też jest szczęśliwy, może po nim tego nie widać, ale ja jestem szczęśliwy z Woopera i z Riolu. No to na tyle. Cześć!